Próbujemy dzisiaj wystartować Wielki Post. Środa Popielcowa jest dniem, kiedy jakoś warto się na chwileczkę zatrzymać, żeby się zastanowić, po co jest ten czas, dlaczego Kościół nas zaprasza do kilkudziesięciu dni, no właśnie, czegoś szczególnego, czegoś, co ma być inne niż cała reszta roku. I Kościół daje nam dzisiaj bardzo jasny znak tego, co to ma być za czas, co mamy w nim zrobić. I tutaj bynajmniej nie chodzi wcale o popiół i nie chodzi o to, że jest to Środa Popielcowa, bo to jest taka nazwa dosyć morowa i to brzmi dosyć smutno. Taki czas siedzenia w popiele, czas jakiegoś smutku, płaczu, no pewnie też pokuty. I oczywiście jest to czas pokuty, ale pokuty, który ma tylko jeden cel. Ten cel Kościół nam pokazuje dzisiaj w zdaniach, które nad nami wypowie, kiedy będzie posypywał nam głowy. Otóż możemy usłyszeć bądź zdanie nawróć się i uwierz w Ewangelię, albo bardzo stare zdanie jesteś z prochu i w proch się obrócisz. I myślę, że szczególnie to drugie zdanie, ono bardzo jasno pokazuje, po co Wielki Post. To nie jest zdanie, które mówi o naszej śmierci, które mówi o tym, że jesteśmy nikim, że jesteśmy, nie wiem, nic nie warci, tak jak proch i pył. To nie jest o tym zdanie. To jest cytat z Księgi Rodzaju. To jest cytat, który zostaje wypowiedziany względem człowieka, który jest w raju, kiedy słyszy głos, że jest z prochu i do prochu wróci. Tylko ten proch to jest ziemia rajska. To jest ziemia, na której ten człowiek stoi. To jest raj. A więc to zdanie można by przetłumaczyć w taki sposób. Jesteś z raju i do raju wrócisz. Jesteś z ziemi raju i masz wrócić do ziemi raju. I Wielki Post jest czasem, kiedy próbujemy to zrobić. Kiedy chcemy, żeby Pan Bóg odnowił to, co się popsuło. Kiedy chcemy powrócić do tego stanu, który był pierwotnym zamysłem Pana Boga. Co tam się działo? Myślę, że tam człowiek miał przede wszystkim dwie właściwości. Po pierwsze, chodził z Panem Bogiem na spacery. Jak mówi Księga Rodzaju, Pan Bóg codziennie przychodził w porze, kiedy wiał wiatr i przechadzał się razem z Adamem i z Ewą. Może trzymali się za ręce. To był czas ogromnej bliskości, kiedy Pan Bóg był na wyciągnięcie ręki. I Wielki Post jest po to, żeby to odnowić, żeby ten czas, gdzie się zagubiliśmy z Panem Bogiem, żeby on się skończył. Kiedy warto się zapytać, czy my Go znamy, czy jesteśmy blisko Niego, czy rzeczywiście się Go trzymamy, czy codziennie mamy czas na spacer z Nim.
A druga rzecz to jest czas bliskości z człowiekiem. To jest czas, kiedy trzeba odnowić to, co jest popsute z drugim człowiekiem, bo to się stało w grzechu pierworodnym. Tam Adam zostawił Ewę. Ona sama musiała się zmagać z wężem. Jego nie było przy tym drzewie, nie wiadomo gdzie był. I tak się dzieje z nami. My nawzajem siebie zostawiamy w tym, co złe, w tym, co jest krzywdą i to trzeba odnowić, bo tu jest jakoś źródło grzechu między ludźmi. I Wielki Post jest czasem odnowienia tych dwóch rzeczy. Bliskości z Bogiem i bliskości z drugim człowiekiem. I dzisiaj Kościół wypowiada obietnicę, że jeśli tylko zechcemy, to w ciągu 40 dni tak się stanie, bo jesteśmy z raju i do raju mamy wrócić.